Panie i panowie, nowy sezon, nowa FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team, co oznacza nowe odcinki z wojny draftów albo z draftów wojen. Nie zdziwię was może tym, z kim mamy tę wojnę, no raczej, raczej chyba nikt się nie dziwi. Witam serdecznie Olafie po raz dwudziesty czwarty na tym kanale.
Dzień dobry, panie Wiktorze, wydaje mi się, że już jakoś siedemdziesiąty ósmy.
Nie muszę wam niczego tłumaczyć, to jest po prostu wojna draftów, wybieramy sobie numerki i będzie przezabawnie, także myślę, że nie musimy przedłużać, gramy za FIFA Pointsy, ponieważ...
Nie, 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 ja nie kupuję FIFA Points, on mnie zmusił do tego, bo nie miałem nic w klubie i musiałbym zagrać mecze, żeby zdobyć te cztery tysiące, bo nie miałem nic.
Kto pierwszy może, powiedz mi lepiej, o.
No zacznij, jesteś u siebie, no. Powiem ci, trzy dobre, trzy, naprawdę trzy formacje z czterema, które są dobre. I pięciu jest na dwójce i trójce.
Kłamiesz, kłamiesz, kłamiesz.
Ostatnio jak tak powiedziałeś, to mówiłeś prawdę i wydaje mi się, że dzisiaj nie jest jeden z tych dni, dlatego weź sobie numer jeden.
<laughs> Ale początek! FIFA dwadzieścia trzy, cztery, dwa, trzy, jeden! Czyli Brasta.
Tak, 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 tak.
Mimo wszystko.
Mimo wszystko nie, przykro mi.
E, mimo wszystko jest tak, że no to jest formacja cztery, jeden, dwa, jeden, dwa z dwoma S P, ale mimo wszystko ja bym zastanowił się nad tym wyborem i chociaż raz w historii zmienił. Ale jak nie zmienisz, to możemy lecieć. Twoja decyzja.
Nie zmieniam, niech ci będzie. Niech, niech oddać ta formacja, ja, ja w to wierzę. Powiem ci tak, mam cztery formacje z czterema z tyłu i jedną z trójką z tyłu, więc masz naprawdę dwadzieścia procent.
Cztery.
Cztery?
Ta.
Ostatecznie cztery?
Ta.
Nie najgorsza formacja. Jakich mamy K... Uuu, u, o, hmm. Jak tam kapitanowie?
Jeszcze jestem na formacjach. Może jednak chcesz zmienić ten wybór.
No właśnie nie, już teraz nie, już nie wypada. Myślę, że weź tą jedynkę, za długo nad nią myślisz. Może wreszcie coś wymyślisz ciekawszego, może kapitan odda bardziej, no nie wiem, no trzeba, trzeba iść do przodu. To był dziwny krzyk, trochę się boję, mam nadzieję, że wszystko w porządku.
Wybierzmy sobie cztery numery.
No nie, bo chyba masz jedną dobrą kartę, resztę są gówniane, tak mi się wydaje, wiesz?
Wybierzmy sobie trz-, chociaż cztery numery.
Nie, na kapitana, nie, tak nie można na kapitanach grać, bo na kapitanach zawsze naj, najlepsze są karty na kapitanach i wiesz co, tak nie można robić, to było według mnie niesprawiedliwe.
No ja mam cztery non-rery i dybale.
Kłamiesz.
Możemy zrobić eliminację, żeby było ciekawie, o.
Dobra, ale ja zaczynam.
<laughs> No dobra, niech ci będzie.
Chociaż nie, czekaj. Bo jak w sumie... Nie, ty zacznij.
Dobra, yy, jeden.
Cztery.
Zajebiście wybieramy. No co, no dwójkę wybieram.
I jest pięć! Jest, jest Kylian Mbappé! Czyli bierzemy trójkę, tak?
Możemy wziąć trójkę, no. Czyli wziąć Mbappé?
Nie, <laughs> no nie, no to ten Dybala. Mówię ci, trafiłeś idealnie.
No to nice, ja też mam bardzo fajną kartę, więc dogadaliśmy się. Dobra, napastnik, proszę państwa. O, Uuu. No mamy tutaj naprawdę bardzo miły akcent w tym, w tym wyborze, nawet dwa miłe akcenty bym powiedział, więc jakbyś wybrał jeden z nich, byłby bardzo miło i bardzo słodziutko, dlatego...
Dlatego biorę ci jedną kartę bez dyskusji.
Czyli, no to możesz śmiało.
Wybierz sobie jeden. Bez dyskusji.
Bez dyskusji, rozumiem, tak?
Bez dyskusji.
No, no bo ta jedynka naprawdę jest dobra, więc wolę, żebyś był pewny.
Jestem pewny.
I nie zmieniasz tej jedynki.
No jest bez dyskusji, to bez dyskusji.
Masz coś ciekawego może?
No... Pff. Nie.
No to weź sobie pięć w takim razie. Jak mam jeden, to ty masz sobie pięć sobie weź w takim razie.
No ale możesz chociaż raz zmienić w sumie. To nie, nawet nie są ten.
Ale to jest, to jest bez zmiany, to jest wybór bez zmiany akurat.
Ale raz byś się zastanowił.
Zastanawiam się i nie zmieniam.
<laughs> Ale no, bardzo chętnie.
To jest moja decyzja.
Ja nie chcę, żebyś zmieniał. Ja po prostu chcę trochę dramaturgii wprowadzić, wiesz.
Dobra, to weź cztery.
Czyli brać to... To jednak wolałbym to pięć.
A ja jednak wolę cztery. Jak z, z, sprawiłeś, że zmienię swój wybór i niech będzie cztery.
Dobrze, no dobrze, dobrze, wziąłem, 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 wziąłem.
Fantastycznie, dlatego kolejny napastnik i tutaj mam... No, wszyscy mają powyżej osiemdziesiąt trzy tempa, więc...
Wiesz co, ja teraz nie patrzę, kogo biorę, dobra? Tak zrobię. Ja mam czyku rękę na oczach i nie widzę, dobra?
Nie. Nie masz, nie masz, nie masz, nie, nie masz.
Daję kam, daję kam, nic nie widzę.
Nie masz, Olaf.
Nic nie widzę. O jest.
Nie masz ręki na oczach. Nie masz ręki na oczach.
No już teraz nie mam. Dwa albo pie... Nie. Trzy albo cztery. I skoro wybrałem cztery numery, to zostaje numer jeden, więc bierz sobie cztery.
Czyli cztery.
Nie, dwa.
Czyli dwa.
Nie, tak, dwa.
Czyli dwójka ostatecznie, tak?
Tak jest.
To weź sobie... cztery. O matko boska. No ładnie to się wylosowało.
Marchesio! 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 O kurde! Eliminations.
Nie opłaca mi się to. Nie, w ogóle mi się to nie opłaca niestety, przykro mi.
To bierze, każdy bierze co chce. Ja też mam taki syf totalny, że...
Nie, też nie, <laughs> też nie, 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 nie.
Każdy bierze to chce, pięć numerów, niech już skipujmy ten wybór.
<laughs> Nie, nie, Olaf. Nie, nie. Nie możemy przejść z eliminacji do tego, co ktoś coś chce. Nie, nie, nie. Ja już za, za długo gram z tobą wojnę draftu, żeby wiedzieć, jak to się skończy.
No dobra, no to wybierz mi trzy numery w takim razie, ja ci wybiorę cztery.
No, ale mi się to nie opłaca.
Weź sobie jeden, dwa, cztery i pięć, a ja teraz oczekuję od ciebie, skoro ja byłem dla ciebie generous, chcę od ciebie tego samego.
Nie. Mm-mm. Nie, wybieramy jedną, jedną, jedną cyfrę. Jeden numer.
Wybiorę ci jeden, dwa, cztery albo pięć.
Nie.
Tak. A ja teraz chcę przynajmniej trzy numery.
<laughs> Nie.
Nie cztery, bo nie jestem taki. Trzy numery mi wystarczyły.
Ale ja, ja się nie zgadzam. Nie, ja się po prostu nie zgadzam. Ja nie chcę takiego czegoś.
Jeden, dwa, cztery albo pięć. Wiesz co? Weź sobie kogo chcesz.
Nie chcę. Ale ty nie bierz sobie kogo chcesz, ty bierzesz numer, który ja ci powiem.
No to powiedz mi chociaż dwa numery.
Dwa i trzy.
<laughs> Tylko spytam raz, czy zmienić.
Jeden i pięć.
<laughs> Co ty wybierasz od razu na lepszego? Czyli jeden albo pięć, tak? Będziesz żałował tego, tylko ci mówię, nie?
No to trudno, no co ja ci poradzę.
Bo na piątce jest Marchisio.
No to chłopie, no to chętnie z nim zagram.
Naprawdę? No, Wol...
Na, na czwórce jest Henderson, na piątce jest Marchisio, wziąłeś mi Marchisio. Chcę, żebyś zmienił.
No. A ja nie chcę, żebyś zmieniał.
Czyli wierzę w tego Marchisio, tym tu Italiano na S P, tak?
Tak jest, tak jest.
osiemdziesiąt dwa tempo, osiemdziesiąt defa, tak?
Mhm.
Ale może jednak ten Henderson na czwórce.
Nie.
Czyli jeden albo pięć, tak?
Tak jest.
Alvin, jak będziesz montował, starałem się, no, starałem się, ale wziąłeś mi go sam, no co ci mam <laughs> powiedzieć. Ja mam najlepszą kartę na jedynce, dlatego krakowskim targiem weź sobie siedem minus trzy plus dwa razy pierwiastek z czternastu!
Ja ci wezmę pięć.
No to też sobie weź cztery.
Czyli czwórka.
Nie, dwa.
No to dwójka ostatecznie.
No to jeden.
Czyli jedynka już nie zmieniasz.
Nie.
Dobra, S P D.
Uuu, prawy, ojo.
Ja wiem, że jest październik, ja wiem, ale... Come on.
No, no to weź sobie. Bierzemy tą samą cyfrę. Bierzemy trójeczkę razem.
Nie podoba mi się trójeczka niestety.
No to bierz sobie, no to ty weź trzy.
Aha, weź dwójkę. Mogę dostać może Mendiego na Elo? Francja. Francja, Elo, słuchaj.
Mendy?
Dwóch jest z Francji Elo tutaj.
No ja mam Mascherano.
Powiedziałbym jakiś żart związany z tym nazwiskiem, ale wydaje mi się, że to już nie te czasy.
Że Mascherano to był naprawdę turbo zabawny żart.
Dobra, słucham.
Weź sobie dwa numery, dobra? Będę miły. Weź sobie dwa albo dwa.
A dwa razy dwa to jest cztery, czyli chyba muszę czwórkę wziąć.
Dokładnie. Ale mimo wszystko we dwa. No ja mam Mascherano na czwórce. Więc możesz mi go wziąć.
To weź. Niech, niech chociaż...
Bo czekaj, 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 bo mi przerwał Discord. Dwa, tak? Halo, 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 halo.
Czwórkę, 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 nie, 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 nie.
Halo, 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 halo. Pięć?
Czwóreczkę, czwóreczkę.
Pięć, czekaj, pięć, pięć, tak?
Nie, czwóreczkę, czwóreczkę. <laughs> Przez chwilę mi wypadło z głowy. Czwórka, czwórka. A jakbyś mi wybrał takiego zawodnika tutaj, który właśnie jest na ekranie, albo byłoby super. Albo nawet jakbyś tego wziął, też byłoby fajnie.
Czekaj, muszę sobie fryzurę zrobić. No ja mam też fajne, fajne opcje. Teraz eliminację. Chyba możemy.
Mhm.
Ja teraz zaczynam trzy.
Jeden.
Bardzo ładnie. Cztery.
Mhm. Dwójka.
Mogłeś lepiej, ale no dobra, nie ma najgorzej.
Może teraz jakaś kart...
Ja pier... To weź sobie cztery.
O, Conmebol, to weź sobie dwa.
No ta. Ha, ha! Zrozumieliście, bo, bo...
O, no masz dwa wybory przepotężne, które mógłbyś mi jednego z nich dać.
No ja niestety, mój prawy obrońca nie jest na prawej obronie, ponieważ mam prawego skrzydłowego.
Mhm.
Cofnięty. Kurwa, prawo skrzydłowy, tak to się nazywa. Ale jest na dwójce, czuję, bo ja często brałem dwa, bo czuję, że jest na dwójce. Powiedz mi, czy to prawda.
Mhm.
No to nie biorę go. A na piątce jest?
Tak.
I to, mm, i to ta bardziej mi się podobało. Pięć.
Weź sobie jeden w takim razie.
Uuu, Ferro Mendy! To znaczy, on nie ma pełnego zgrania na tej lewo, na tej lewej obronie, ale...
Dobra, generalnie mam bramkarza do wyboru, więc mam naprawdę potężnych gościów tutaj, więc jakbyś wybrał numer jeden, byłoby spoko.
Kurde, ja nie mam do ciebie zaufania, jeśli chodzi o numer jeden. To jest bramkarz?
Mhm.
To wiesz co, ja, mi się wydaje, że ty w końcu powiesz, że numer jeden i tam będzie totalne gówno, ale czuję, że i tak mimo wszystko w tym momencie jest ta karta, którą chcesz, dlatego weź pięć.
A ty weź dwójkę.
Uuu, De Gea!
Fantastyczny jest to draft, naprawdę, aktualnie.
Nie, no to jest tragedia.
Mhm.
Okej, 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 okej. Jeden z siebie się przydał do zgrania i wtedy mój... Mój Dybala z Francji z P S G miałby więcej zgrania, ale jak ty mi go weźmiesz? Ja bym eliminację zrobił. Albo nie, wiesz co, weźmy sobie pięć kart. To jest ten moment, nie? Bierzemy sobie pięć kart, to bierzemy sobie dwie karty.
Nie, to nie ten, to nie jest ten moment, to nie jest. Mm. Bierzemy jedną kartę, Ola.
Placek jakiś...
Jedną kartę bierzemy.
Bierzemy dwie karty.
Jedną kartę bierzemy, przykro mi.
No dobra, no to sobie weź dwa, no.
Dobra, to ty weź sobie cztery.
Ja idealnie w niego, ty! Czyli brać czwórkę?
No.
Wiesz, że nie zmieniasz ostatnio i ostatnio wziąłeś mnie bardzo źle, ale tylko ci tłumaczę.
No ja wiem, no ja jestem miłym człowiekiem po prostu.
However!
Wiedziałem, dlatego bierz czwórkę.
Zastanów się nad innymi, bo mówię, patrz Alvin, jak montujesz teraz, ja znowu chcę ci pomóc, żebyś nie wybrał tego, a, a możesz jeszcze zmienić.
Nie, ja czwórka to jest, to jest ta, ta, ten numer, który musisz teraz wybrać po prostu.
Uuu, ale gdzie ja go wrzucę?
Dobra, mam Francuza z P S G na obronie.
Ale no to masz Mukiele.
Nie, <laughs> skąd ten pomysł?
Bierzemy sobie chociaż cztery karty, no miałem gówno totalne, no. No to, no to skipuj szybko.
Weź sobie jeden.
Jeden, tak?
No.
Nie zmieniasz.
Nie.
No dobra, ostrzegałem, dziękuję. Eee, a ty sobie weź też jeden. Eee, wow, nieprawdopodobne karty. Nie wiem, bierzemy sobie po siedem numerów. No to ja mam najlepszą kartę na czwórce, więc weź sobie dwa.
Dobra, to weź sobie trzy.
Mmm, Patrick Vieira.
Które ikony, które nie lecą w drafcie?
Jaki szrot, no nie mogę.
No co jest, no?
No a czego ty się spodziewałeś na początku października?
Układałem wcześniej trzy drafty i było naprawdę o wiele lepiej niż to, co jest teraz. Ja jestem zniesmaczony. Mam jedną kartę, która mi się powiedzmy, że przydała z ławki. Jak ją trafisz, to będzie w... spoko.
Sześć, pięć.
Czyli piątka.
Tak.
Algierczyk na pozycji P S. To jest coś, co chcesz mieć.
Uuu, Ziyech?
Ziyech chyba, z tego co wiem, niestety nie jest z Algierii, wiesz? Dobra, biorę tego Mahreza. To weź sobie dwa. Może tutaj... Pięć non-rarów, kurwa. Nie wiem, co się zrobiło, naprawdę.
Ja pierdolę, no Lamela! No to weź sobie trzy albo pięć.
Tak.
Albo wiesz co, weź te trzy, pięć, dwa, cztery albo jeden. Wiesz co, kogo chcesz.
Dziękuję ci bardzo serdecznie. To ty możesz wybrać jeden.
Ej, no to jest nie fair akurat.
<laughs> Jak to nie fair?
Bo ja ci dwa razy już zaoferowałem wszystkich, a ty dwa razy bierzesz jeden. Dobra, wiesz co, w tym wyborze mam cztery zajebiste karty i wziąłeś mi totalne gówno, ale ja oczekuję, że w następnych wyborach odpłacisz mi się.
No so... No słucham.
Uuu, Mandanda, który nie doskakuje do poprzeczki, no cztery.
To ty weź pięć.
No nie możesz mi powiedzieć bramkarza, który nie doskakuje do poprzeczki, no.
Uwierz mi, że mogę. Mam, mam znowu pięć non-rarów.
Trzy albo cztery.
Wezmę sobie Witka w takim razie. To ty weź sobie jeden albo cztery. Mam znowu pięć non-rarów i mam dwóch Brazylijczyków z Juventusu na bocznej obronie. Boże. Jak wybierzesz Alexa Sandra albo Danilo, to dam ci wybór, żebyś wziął sobie kogokolwiek chcesz. Ale musisz trafić jednego z nich.
Dzięki, a mogę nie wybrać nikogo z tej piątki?
Również możesz tak zrobić.
No to weź sobie cztery.
No nie trafiłeś. To jest ta pozycja. To jest ta pozycja, w której leci Pięć kurwa non-rarów po raz kolejny.
<laughs> Ale szrot!
To nie jest, nie jest pięć non-rarów?
<laughs> To jest Bartek.
Mam...
Pięć ruchonie.
Mam siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt pięć świecących i trzy non-rary. Co, o co chodzi w tym drafcie? Przepraszam, chciałem się dowiedzieć. Chciałem złożyć reklamację E A Sports. Mam nadzieję, że dotrze moja reklamacja w ciągu pięciu dni roboczych.
Czy ja to zaryzykuję, czy ty to zagrałeś aktorsko? Weź sobie wszystkich.
Jesteś pewny?
Nie, weź jeden. Jezus! Nie mogę dostać Cristiano Ronaldo, dostanę Cristaldo z Argentyny!
Nie no, mam gówno. Mam jedną kartę, która wyróżnia się na tle innych, więc w sumie... No powiedzmy, że dwie.
Trzy, albo dwa, albo weź sobie cztery. No Chris, weź mi Cristiano Ronaldo po roku w Rosji.
Wziąłeś najlepszą kartę z tych wszystkich. A na której pozycji jest?
Na dwójce.
No weź dwójkę.
Dzięki.
Uuu, dobra. Game changer. Możemy zrobić eliminację na przykład. Eee, to ja zaczynam od trójki.
Dwa.
Piątka.
Uuu, czyli jest szansa, mówisz. Kurde, jak gdzie, on może być na czwórce. Ty zaraz zacząłeś od tego. Czy też zacząłeś daleko od niego, chociaż nie.
O czym on mówi?
Padła bomba do tablicy. Napis tablicy.
Do piwnicy.
S O S Łupi pies. Wypadło mi na czwórkę, dlatego kasujemy jedynkę, bierzemy czwórkę.
Fantastycznie. Heung-min Son, zapraszam do składu.
Ja pierak na czwórce mam Gameiro, no nie, ja miałem Lozano na jedynce. Jaki to jest...
Ale fajnie się z tą interesy robi.
No co to jest za draft? Ja mam pięć gówien! Ej ty, czemu mi napastników nie daje no, w ostatnim...
No, ja mam też pięć non-rarów, także spokojnie, weź sobie pięć. Widywałem drafty lepsze, zdecydowanie będzie widywałem lepsze. Nie, mam gówniane drafty, jak teraz trochę patrzę na moją obronę, to jest fatalnie.
Co my tu mamy, ty? I Handanowicz, Sterek, Gomez, Tierney, Gorecka, Neymar. O kurde, no tak.
O, Marchisio i Kylian.
Ale ty masz jaką formację?
Ja mam cztery jeden dwa jeden dwa.
A ja mam pięć jeden dwa sikule. Cristiano Ronaldo. Nie, no nie będę grał tym Cristiano Ronaldo po wylewie. Albo grasz nim?
No dawaj.
Dobra, Cristiano Ronaldo po roku w Rosji.
Ile tam ma miejsca? Ej, patrz, patrz jak się strzela bramki teraz w tej grze. Fajnie, nie? To jest właśnie nowa meta gry, że strzelasz bramki w taki sposób i one wlatują. Mam nadzieję, że jesteś gotowy na najbliższy fut Champions. Dobra, będzie szybka odpowiedź niestety, nie będzie. O Boże, Handanović, o Boże.
Kalma, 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 kalma tam! Spokojnie! Weź mi fałszem walił te obrzygane opestrzały. Oni se, nie, nie wiem co oni robią, ty. No odbierz mu tą piłkę, no!
Oj! <laughs> Hahaha, jeszcze siatka założona.
Oj, Cristiano Ronaldo po roku w Rosji!
Cristaldo.
<laughs> Cristiano, nie, no Tierney.
Nie, nie ten!
Nie, nie strzelasz mi tak znowu jest!
O Jezu. O kurde! Cristaldo! <laughs> Spokojnie, gościu.
Cristiano Ronaldo po pół roku w Uzbekistanie! I Vardy!
Otóż nie.
Ej, czemu on nie strzela wolejem, ten Neandertal z Leicester City? Nie wiem, czy oglądałeś odcinek, ale to dalej działa.
Ta? To zajebiście. On będzie szukał, on będzie szukał tego cholernego żółwia. Co ty robisz?
Co ty robisz, ty dzbanie? Oj, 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 oj! Cristiano Ronaldo po roku w Uzbekistanie nie umie strzelić sam na sam.
Oj, to nie fajnie.
Nie no byku, pa, pa, patrz co się dzieje teraz. Jo, jo, nie no chłopie. Jeszcze aut wywalczony, jak łatwo. Mm, ale z, znasz ten nowy trik?
Nie, i ja powinienem to odebrać. Ja...
<laughs>
<laughs> Sześciogwiazdkowy. Nie będziesz tutaj walił. Nie, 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 nie strzelasz.
O, jaka niba... <laughs> Chłop ci rzucił i anulował rzucenie się w powietrzu. No.
Dzięki!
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 <laughs> Kurwa, dzięki!
Dzięki! No. Dzięki.
Muszę to zrobić, przykro mi.
Dobra, dobry strzał, ej, nie tak mocno.
A ja nikogo na ławce nie mam, no to jest najgorsze. Come on, man. Gdzie? Nie pod nogi, Marchisio. Nie pod... Okej. Ta, jasne.
Bonuści!
Czemu Coutinho jest przy piłce? Dobra, masz. Pierdolnij sobie. To jest moja słynna taktyka na granie w FIFA. Kącik komediowy się akurat pojawił w tym filmie.
Dobra, masz Mbappé i ścigaj się z nim.
No nie, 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 Gomez, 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 jesteś troszkę... Nie, no...
O, ale to jest...
Umiesz...
Ty, nie.
Nie, proszę. No nie, no moja była ładniejsza przecież.
Mi się podobały, podobały mi się te strzały jednak. Nie ma.
Aaaa, najstarszy trik w książce.
Ja, ja pierdzielę.
To dla widzów wszystkich tutaj zebranych. Strzelamy greedy dla Olafa. O, ten żółw to gdzie się wybiera? No chyba nie pod moje pole karne. Będzie szukał tego Kyliana. Będzie szukał. Jezus Maria!
No jej, Mbappé!
Dobra.
I to, to, to dochodzi. To dochodzi do ciebie jeszcze nie.
Ale to było... Ale ja to specjalnie tam podałem przecież, o co ci chodzi? Jezu, Gomez, jak... Nie, jakim jesteś... Będziesz podawał, będziesz podawał. Nie będziesz podawał! O, o nie!
<laughs> Cristiano Ronaldo po roku w Rosji!
Nie! Nie, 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 nie.
Spierdalam.
<laughs> Leć, proszę, proszę, proszę. Dobra, no co, no dogrywka dla widzów, żeby troszkę dłuższy odcinek był.
Mogłem zesłać tym Cristiano Ronaldo z Uzbekistanu, ale powiedziałem nie, on musi mieć jedną bramkę, ale to jest czas na niego.
Dobra, kończymy ten mecz. Jo pier...
Ja pierdzielę, nie. To już człowieku miałem pełne gacie, nie?
Mm. Nabity jeszcze, na luziku. My poczekamy. Nie, ja nie chcę tej piłki, ja nie chcę tej piłki, ja nie chcę.
Kurde, no nie.
<laughs> Handanowicz kontra Marchisio, ale pojedynek.
Hmm.
Ejej.
Byniu! Byniu! Byniu!
Okej.
Środek strzela, nie? Tak ci tylko mówię.
Mhm.
<laughs>
O, ale skandal. Jeszcze, jeszcze wrócę w tych karnych. Ale nie strzelaj tutaj pod odcinką, dobra? Dobra, dzięki. Uff, nie będzie do zera, let's go! No i Kylian to musi chyba skończyć, na to wychodzi. Odłożył pada. No i cóż, tak to właśnie wygląda. Ale wydaje mi się, że generalnie byłem lepszy w tym meczu.
No dałem ci tam, żeby wiesz, to jakby ci strzelił Cristiano Ronaldo po roku w Antigule, no to, to by się gorzej grało na razie.
No rozumiem, rozumiem.
Mówię, dobra, no już nie podam.
No i chyba rewanż będzie za... nie wiem. Kiedy?
Pojutrze.
Pojutrze? Nie, no chyba pojutrze jeszcze nie. Do zobaczenia na kanale xflashx. Niedługo.